Witajcie w kolejnym odcinku z 1v1 LOL. No i udało mi się ogarnąć tą grę na Steamie, więc teraz będzie na pewno trochę wygodniej. No, dla was to będzie dalej to samo, ale dla mnie nie będzie jakichś niepotrzebnych reklam. Otóż pojawił się nowy event, podczas którego możemy sobie craftować nowe rzeczy. Raczej tutaj mamy dwa skiny i bardzo fajny kill-off. Zbieramy takie elementy i potem możemy to craftować. Również, co ciekawsze, za zrobienie na przykład takiego czegoś dostajemy też te 300, a to by się bardzo przydało. Także, no wiecie, będziemy mogli sobie to bezproblemowo ogarnąć, a póki co mamy emoji spin. No dobra, a jak coś to te rzeczy do robienia kilofów i w ogóle skinów, to je się zdobywa w skrzynkach, normalnie dropią. Także ja już sobie właśnie nastawiłem skrzyneczkę, żeby mi się tutaj otwierała. Może nam się uda zrobić jakieś questy, to wtedy trochę przyprogresimy i też dostajemy skrzyneczkę. No dobra. No dobra, jesteśmy już. O, Sky. Trzeba uważać na innych, bo widzę, że to jakiś mocny typek ma RPG, to akurat dobra broń. Dobra, ja się może poleczę. Oj, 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 oj. No i niestety się nie udało. No dobra, jesteśmy już po raz drugi na mapce. Lądujemy i robimy jakieś szybkie fragi. Może bardziej od tej strony. W sumie tutaj może być więcej spocuszków, bo to jest most. W ogóle zauważyłem, że jak się używa Q, to teraz przy naszej umiejętności jest jakby czas trwania. No to jest bardzo wygodne, myślę. Będzie ułatwiać, bo teraz wiemy, ile to będzie trwało. Dobra, pierwszy typek porobiony. Myślę, że teraz już tego questa jednego będziemy mniej zrobionego, to będzie coraz bliżej zdobycia tego kilofu. Mam nadzieję, bo jak będziemy bliżej zdobycia czegoś innego, to nie będzie już tak fajnie. Dobra, proszę bardzo. Lecicie. Nice. O, jeszcze mógł mi wysadzić po prostu z RPG. No w sumie to teraz ta umiejka może się mocno przydawać, bo zawsze jesteśmy osłaniani. Na przykład jak ktoś ma jakąś mocniejszą broń, to proszę bardzo, osłona i no i możemy szybko uciec. No to może być, myślę, fajne. Dobra, nie wiem, czy mi się opłaca regenerować jeszcze bardziej. Dobra, typ ma ten kill-off, to jakiś dobry. Gra więcej niż ja. No to jest mój pierwszy raz podczas tego nowego update'u. Dobra. No nie, no coś mi się znowu włącza. Kurczę, jakieś mam powłączane. Miałem problemy ze zmianą ustawień. Różne aplikacje mi się włączały automatycznie z jakimś opóźnieniem, także zobaczymy, jak to będzie u was w ogóle wyglądać. Jak robię jakieś dzikie ruchy, bo mi się coś włącza w tle. No dobra.
O kurczę, o kurczę. Dobra, tarcza poszła. Flaming XD, ja myślałem, że to gracz tutaj kampi. A to Flaming, no dobra. I jesteśmy chyba na... I to albo oznacza, że jest strefa, albo taka dziwna strefa finałowa, albo jestem jedyny z jakimś ziomkiem. I są dwie opcje. Dobra, ja myślę, że jesteśmy trochę na słabej pozycji. O, dobra, ziomek jest. Dobra, Victory. Jeszcze emotkę dajmy, jakieś GG. <laughs> No dobra. Mamy gierkę zrobioną. I co dostaniemy? No i dobra, jest Little Box, czyli mamy szansę na właśnie tą kapsułę taką specjalną. Proszę, daj mi tą kapsułę. Uwaga, no nie. O, jest, jest, dostaliśmy jako zero tą kapsułę. No i proszę bardzo, czy dostaniemy coś? Tak, to jest, te obie rzeczy są właśnie do zrobienia to kilofu, także bardzo fajnie. Możemy sobie zobaczyć. No i proszę bardzo, mamy to. Czekajcie, do czego to było? O, to było do tego. Tu mamy, dobra, pickaxe handle, czyli jest kolejny jakby, no, mamy kolejne rzeczy zrobione już przy tym progresie. No i Megabox jeszcze za jakieś misje, także to też otwieramy. Dobra. I czy dostaniemy znowu kapsułę? Tak, tym razem silver. No dobra, no to bierzemy i pyk. Ło, teraz więcej rzeczy i też sporo właśnie w labie do tego. Mamy już 3 na 10. Ja bym chciał to skompletować, bo mega mi się ten kilo w ogóle podoba. Też tutaj jakieś inne newsy i... Uuu, i tutaj coś się dzieje. Dobra, także teraz robimy szybkie otwieranko. Dobra, będziemy mogli ulepszyć to naszego ziomka z karnetu, snajperkę też. O, i proszę bardzo, kolejny armor. No i brązową kapsułę. Proszę bardzo, otwieraj ta. No i mamy jeszcze jednego little boxa, ale najpierw gemy, no i teraz little box. O, jakaś dziwna broń jest za zrobienie tej ścieżki. No i znowu bronze capsule. I co dostaniemy teraz? No i kolejne rzeczy, także mega fajnie. O, zobaczcie w ogóle, że na końcu jest jakiś dziwny scar. Także myślę, że to może być spoko. Dobra, i mamy już 5 na 10, mamy połowę. No to mam nadzieję, że ta połowa pójdzie szybko. Jeszcze kolejny, coś jeszcze dostajemy. Tak, jeszcze. O Boże, ile tego. No i bronze capsule, kolejny. Za chwilę już chyba będziemy mieli to zrobione. O, no i to są duplikaty chyba tych części, także dostajemy hajsik, no się raczej nie przyda. I uwaga, co nam w spinie boksowym dropnie? Może megabox? O, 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 o. Tak, megabox. Mega fajnie, no akurat Z niego może pójść nawet Silver Capsule. No dokładnie, jest Silver Capsule. Także coraz więcej, mega w ogóle ładna teksturka. No i duplikaty, ale jest też coś nowego. I drugi raz to samo dostaliśmy. Ło, coś, jakiś lag? Dobra. No i kolejne points do tego czegoś. Za chwilę będzie Ultra Box, także myślę, że mega fajnie. No dobra, coś mi się dziwnego odpaliło, ale mam taką bańkę wokół siebie. No nie wnikam. Ulepszyłem sobie właśnie tego ziomka, więc prawdopodobnie dlatego dostałem taką bańkę, bo został kolejny raz ulepszony. No to fajnie, że coś nowego i specjalnego nam się odblokowało. Dobra, dostał. Sky również. Palimy, dobra. Teraz otwieranko, szybkie jakieś przeładowania. No i jeszcze spijamy osłonę. Także teraz lecimy na środek, patrzę, gdzie typy jakieś fajne do pokonania. Przebijmy się tak na hamciora. Dobra, no fajna ta osłona, nie wiem, co ona daje, ale zakładam, że trochę mi będzie zmniejszać otrzymywane obrażenia. Dobra, leży. Nice. Coraz bliżej do odblokowania. Oho, oho, dobra, jeszcze on. Dobra, to jest klon. Gdzie ty zwiałeś, chłopie? Czy on się wyłożył, czy gdzieś zwiał? Nie, wyłożył się. O kurczę. Czekajcie, ja tu muszę przeładować. Dobra, lecisz flamethrowerem, gościu. GG i emotka, nasze combo. <laughs> Dobra, no to co, zobaczymy, czy dostaniemy już tego boxa, mega boxa. Nie, to jakiś lepszy, ultra box. I uwaga, no jesteśmy na dobrej drodze. Tak, jeszcze tutaj jakieś nagrody. Strasznie dużo tych nagród w tej grze, no. To jest mega śmieszne, że aż tak dużo tego. No dobra, lecimy, znowu ta sama mapa się wylosowała. Także tak, pora zaczynać walkę od Midasika, czemu by nie. Oho, ktoś tutaj już nas ładuje. Tak poza, dobra. Hej, miało mnie chronić, zdradzieckie coś. Dobra, lecz... Oho, no jeszcze dostaliśmy, ale trochę pogrom było to już jakieś pointsy. No dobra, znowu się trafiła ta mapa, także zaczynamy. Dobra, polećmy sobie na to typka w pierwszej kolejności. Dobra, SMG jak zawsze robi, nam gierkę nam kreuje. No dobra, dostał shotguna, o tu jeszcze jego rzeczy zostały. Se strzelę, ja cię spalę, gościu. Dobra, jakiś lag. Dobra, to się chyba zbagowało. Ja nie wnikam. Niech się toczy. <laughs> Dobra. Gdzie mamy jakiś typ? Na dole. O, dostaliśmy jeszcze odnowienie jakiejś takiej mini osłonki. Oho, dobra, jest typ. Jakiś cwaniaczek tutaj zrobił kampę. No ale się nie spodziewałem żadnej flamethrower definitywnie.
Albo to z dwóch stron mnie naparzają. Dobra, ten porobiony. Dobra, ale fart. No i się wyłożył, także mamy kolejną gierkę zrobioną. No i czy teraz dostaniemy? Tak, dostaliśmy tego najlepszego boksa. No jesteśmy już niedaleko tej śmiesznej broni. Fajnie było ją zdobyć jeszcze. O! Czy wy widzicie to, co ja? Legendarna broń i gold capsule. Dobra, otwierałem gold capsule oczywiście. No i nowe rzeczy. Myślę, że coś z tego też nadaje się do tego fajnego skinka, którego sobie chcę zrobić. No i niestety najwyraźniej nie. No dobra, trudno. No, ulepszmy sobie Midasa. I teraz mamy to. I to jest level 21 od razu, dobra. Za co by to zamienić? No to wygląda definitywnie jak coś, co... Wow, ale to wygląda! No mega koks, super fart nam się... Mieliśmy mega dużego farta. O, tu już jesteśmy naprawdę blisko. Czterech itemków nam brakuje. Nie, trzech. Czekaj. What? Tutaj jest napisane, że nam brakuje czterech, a nam brakuje trzech. Dobra, nie wnikam. No dobra, ja bym chciał mega zrobić tą ścieżkę. Myślę, że to wymaga trochę grindu, ale spokojnie to zrobię, nawet bez was, żeby był jakiś content. O, ale my wyglądamy z tą bronią. Siema, chłopie, widzisz to? Nie dość, że w ogóle strasznie mało spotykam tych czempionów, co nim gram. Najwyraźniej albo ludzie ich nie lubią, albo ludzie tego nie kupują. No wiecie, ja to bardziej kupowałem ze względu na content, żebyście mieli coś wyjątkowego do oglądania, jeśli chodzi o tą serię. No ale najwyraźniej nie ma za dużo osób, które bez takiego jakby potrzeby, żeby robić ciekawszy content, to kupują, także no my jesteśmy elitarni, dobra. Testujemy. O, a to działa jak flamethrower, tylko chyba trochę mocniej. A, to są na podobnych bardzo poziomach, więc działają mniej więcej tak samo. Więc ja chyba to wywalę, bo wolę flamethrower. Co prawda to wygląda o wiele lepiej, ale flamethrower wydaje mi się po prostu lepszy. Dobra, weźmy sobie potkę, nim ktoś nas dojedzie, bo to zawsze mile widziane. Właśnie teraz jest ten problem, że nie mam nic na dystans. No dobra, także wyjątkowo chyba teraz weźmiemy sobie to. Dobra, ten tu se skacze, ten tu jest wyładowywany. Dobra, idziemy tam, mamy jakieś skrzyneczki, może z nich dostajemy osłonkę, która by się akurat mi w tym momencie przydała. Dobra, już 24 level broni.
Także, oho, czekajcie, u góry ktoś definitywnie jest. Dobra, zeskoczy nam na łeb, to go rozwalimy. Tak prosta sprawa. Dobra, w międzyczasie zbierzmy sobie jakieś chesty. A gdzie ty, typie, tutaj jesteś? Ziomek, chodź tu, dobra. Ja może opuszczę to miejsce, tylko jeszcze się napiję. No, on pewnie zaraz wyjdzie, tak, zawalczymy z nim. No, gdzie on się schował tam? A, on tu na górze jest, o kurczę, ale przypał, bo my mamy bronię tylko na daleko, nie? Dobra, jak zeskoczy, to go rozwalę. Weźmy sobie to wyjątkowo zamiast flamethrowera. Myślę, że to będzie opłacalne. W sensie nie wiem, czy będzie opłacalne, ale chcę wytestować tą broń. Dobra, dobra. Rozwalony, rozwalony. O, osłonka. O nie, o nie, o nie, o nie. Jesteśmy w strefie, ale jak go rozwalę, to chociaż będę miał jedno miejsce w górę, ale dobra. Oho, ktoś mnie a nie, to od burzy po prostu dostał jakiegoś kryta czy coś. No dobra. Oj, zapomniałem sobie pozmieniać broń. Także hehe, problem mały. No może nawet nie mały, tylko duży. Dobra, jak mnie rozwalą, to przynajmniej zmienimy sobie bronię. Taki plus. Oj, oj. Dobra, jeszcze te pomagiery. O, tu jesteś, panie Midas. No, bardzo przykro, ale już ciebie nie ma. Dobra, schodzimy do dołu. To chyba od niego były ziomki, tylko zdecydował się pozmieniać ich miejsca. Dobra, ty leżysz. No to jest bardzo podobne do flamethroweru. Nie wiem, czy to się nie różni przypadkiem teksturą. Jak tak, to szkoda gadać, ale dobra. Wezmę to, bo to wygląda przemocarnie. A flamethrowera sobie póki co odstawię. Jednak potrzebuję tego SMG-ka. No SMG-ki w tej grze są OP, także jeśli będziecie grali, no to ja naprawdę polecam. Można kogoś ładnie zlaserować. Ziomek, ty się nie spodziewasz, co? Zaskoczamy z naszym nowym nabytkiem. Dobra, akurat teraz to się przydało obie bronie. Dobra, ty nie masz co zrobić, nie? To jest flamethrower, oj, ale mnie trochę jeszcze zranił. Bo tutaj miałem problemy z wejściem na skałę. No dobra, czy mam takich ziomków? To chyba nas chroni przed pierwszym hitem, ale nie jestem pewien. Może tylko częściowo nas chronić. Bum! Co ty, ziomek, robisz? Bot jakiś. Dobra, nieważne. O, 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 chłop mi chciał sprzedać. Dobra, lecisz, lecisz. O kurczę. O, dobra, ale to jest naładowane. Czy porobimy go naszą nową bronią? Dobra, ja sobie w tym czasie może przeładuję flamethrower.
Oho, oho, dobra. Spaliłem go. O, <laughs> zdążył mi się przeładować. Myślałem, że mi się nie przeładowało. No dobra, GG. No i co my tu mamy? Będziemy trochę dalej. No i jesteśmy już niedaleko. Potem zostanie tylko Megabox. No i ja możliwe, że dobiję. O, tutaj tylko idzie spora przerwa, no to nie wiem. Zobaczę, może trochę sam pogram. Jak mi się uda wbić, to będzie w miarę fajnie. Mam tylko 3 dni, no to trochę to będzie trzeba tutaj przytryhardować. Nie wiem. Postaram się, jak wyjdzie, to zobaczycie w przyszłych odcinkach, ale dobra, mamy też jakiegoś ultraboxa, także... Ło, dostaliśmy Frosta nowego ziomeczka, ale dzisiaj fartowne dropy. Dobra, to sobie zaraz go ubierzemy, bo... I czy to będzie kolejny itemek do naszego kilofika? Tak, to będzie kolejny itemek do kilofika. No i tutaj brakuje nam tylko 3 i nie wiem, o co chodzi z tym, że trzeba mieć, że trzeba jakby zdobyć 4, a mamy do zdobycia tylko 3. Tutaj może być jakiś ukryty albo coś jeszcze trzeba. Zobaczę. Jeszcze ta nasza nowa zbrojka, co ją sobie jakiś czas temu dostaliśmy. No dobra, lećmy. Oj, tylko miałem sobie zmienić czempiona. No dobra, no to zagramy tym czempionem. I zagrajmy sobie jedną rundkę tym czempionem. No myślę, że bardziej odcinki z tej serii będą rzadkie, ale za to będą takie mega długie, więc czemu by sobie jeszcze trochę nie pograć? O, tutaj ziomki uważają na cheaterów. No dobra, ja spadam z prędkością jak największą. Lód dla mnie. O. No i znowu zapomniałem pozmieniać sobie wszystko. No czemu ja cały czas o tym zapominam? Gdzieś chyba na dole oni się nawalają. Dobra. Zyskakuję na pełnej. No i nikogo tu nie... Ej, jest, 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 jest. No dobra. Ja się pobronię trochę przed nim, bo on tutaj mnie niepokoi. No niestety ta tarcza jest strasznie krótka. Szczerze to mogliby ją trochę przedłużyć w ramach balansu, bo tak trochę słabo. Może by to zachęciło też graczy do kupowania tej postaci. No dobra, wbijamy się temu typowi. Czekajcie, o, dobra, lecisz, lecisz, lecisz. Dobra, S. Akurat tutaj nie było jakichś szczególnych problemów. Wypijmy sobie shielda. No i lećmy dalej. To tak, mamy Sky, która nadużywa swojej mocy, żeby walić w graczy. To ja może sobie... Jakieś lagi masz! Oho, no i mi się musiała skończyć amunicja. Ale dobra, teraz pamiętam, żeby walić flamethrower. Teraz już będę pamiętał. Teraz mamy dobrze zbudowane bronie. Zagramy sobie Frostem. No to co, lecimy.
No dobra, akurat ten czempion ma umiejętność zamieniania się w dziwną kulkę, która się toczy, dopóki nie oberwie za mocno. Nie wiem, czy obrywa w czasie, ale na pewno obrywa od przeciwników, także no całkiem ciekawie. Design tego czempiona powala. No tutaj się chyba twórcy najbardziej przełożyli, bo wygląda koksiarsko. Jeszcze ta taka fajna aura. No widać tutaj było więcej czasu. O, chyba ktoś dostał od cheatera, albo po prostu, no, ktoś dostał od gracza, który wcześniej wylądował. Są dwie opcje. Raczej nie poszło jakoś dużo fragów na początku, więc to raczej nie cheater. Dobra, siema ziomek. Dobra, gdzie ty, gdzie ty? O Boże, Sky, no tak. A gdzie ta Sky cała? Tutaj, dobra, już jej nie ma. No kolejny jeszcze do kolekcji. Dobra, prawie mnie rozwalił. Ale bo mi się skończyła chyba amunicja w tym. Nie, jeszcze mi została XD. Dobra, i tak sobie to przeładuję, bo już pewnie jest magazynek na low. Dobra, to też sobie przeładuję. Wszystko sobie przeładujmy. W takich grach warto sobie przeładowywać od czasu do czasu. No siema, co to za jakieś ruchy parszywe? O, jakiś spocuszek się nam tutaj wkroczył do akcji. Oj, oj, oj. No i tutaj by się przydała osłona. No jakoś mi się ten czempion nie podoba, ale zagrajmy nim kilka rund. No dobra, tym razem wylosowała nam się mapa pustynna. Jakoś dawno jej chyba nie było, także jakaś miła odmiana. No dobra, chodź tu ziomek. Dobra, dobra, lecisz. No, oczywiście tutaj nie miał co zrobić. Akurat jak ktoś w ciebie wleci na tego typu broniach, to nie ma jakoś dużo opcji. Dobra, pozabijajmy sobie ludzi, trochę się spoćmy, bo tutaj też chcę na odcinku trochę porobić rzeczy. Aha, no to jakiś snajper. O, i mamy naszą stówkę, także będziemy mogli sobie zakupić z tego, co mi się wydaje. Było tu takie coś jak epickie itemy. Tak, możemy zrobić epickie itemy i superboxa epickiego. Spróbujmy. Jest szansa na Sky. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, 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 dobra. Jest Sky! Mówiłem o niej! Ona jest super fajna. Musimy ją sobie wytestować. No dobra, no i Gold Capsule. Także Sky to będzie akurat mega przyjemna, ale myślę, że wytestujemy sobie w następnym odcinku. <laughs> Ona robi to śmieszną emotkę. A dzisiaj to było tyle. Cześć!